Śpiewał Bill Withers, który jest dowodem na to, że wszystko można zmienić i nigdy nie jest za późno, żeby rozpocząć życie swoich marzeń. Dlatego, że Bill pochodził z bardzo skromnej rodziny, jego mama pracowała w hotelu, tata był górnikiem i on też wybrał skromne życie, tym bardziej, że jako dziecko bardzo się jąkał, więc raczej unikał ludzi i unikał sytuacji, w których miałby się znajdować w centrum uwagi albo publicznie coś powiedzieć. Wstąpił do wojska, kiedy miał siedemnaście lat, do marynarki wojennej i tam właśnie na statkach znalazł czas, żeby zapisać to, co grało mu głęboko w sercu. I tak właśnie powstało kilka pierwszych piosenek. Potem uzbierał trochę pieniędzy, żeby nagrać te swoje piosenki i chodził od wytwórni do wytwórni, pytając, czy ktoś byłby zainteresowany, i nikt nie był zainteresowany. To była połowa lat sześćdziesiątych. Wydawano wtedy płyty w zupełnie innym stylu. To był czas Beatlesów i innych brytyjskich zespołów, które w Stanach Zjednoczonych stały się tak popularne, że nazywano to inwazją brytyjską. A Bill Withers śpiewał inaczej, śpiewał takie piękne historie pochodzące prosto z serca i wydawało się, że jego muzyka w ogóle nie pasuje do tego, co robili wtedy inni muzycy. I można spojrzeć na to jak na wadę, ale można też postrzegać to jako ogromną zaletę czegoś, co jest niepowtarzalne i wyjątkowe. Więc Bill Withers pracował jako monter w fabryce samolotów, potem w fabryce samochodów i pisał te swoje piosenki. Chodził do wytwórni płytowych i nikt się raczej nim nie interesował przez cztery lata. A potem niespodziewanie przyszedł rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy, muzyka się zmieniła, świat się zmienił, ukazała się jego pierwsza płyta, Ain't No Sunshine, i to był właśnie ten wyjątkowy, idealny moment. I niespodziewanie Bill Withers stał się sławny.
Ain't no sunshine when she's gone.